Zastanawialiśmy się, jak skutecznie dotrzeć do umysłu konsumenta. Szukaliśmy czegoś świeżego, czegoś odmiennego od dotychczasowych sposobów. Odbyliśmy wiele spotkań i przeprowadziliśmy setki rozmów telefonicznych.
Setki telefonów i nagle olśnienie. Przecież dzwoniąc do siebie, słyszymy stary, wysłużony sygnał oczekiwania na połączenie. Średnio 15 sekund nudnego buczenia.
Proste obliczenia. 49 milionów telefonów w Polsce. Średnio dzwonimy 5 razy dziennie. To miesięcznie 7 miliardów połączeń.
A gdyby tak zamienić odtwarzanie w nieskończoność nudnego sygnału w okazję do promocji Twojej marki,
7 miliardów okazji miesięcznie. Proste?
tak właśnie powstała reklamówka.
Reklamówka to nowatorskie, potężne medium reklamowe. Zamiast zwykłego sygnału oczekiwania na połączenie, konsument słyszy starannie przygotowane reklamy.
Kiedy czekamy, aż osoba z drugiej strony odbierze połączenie, jesteśmy skupieni. To unikalny moment na dotarcie do umysłu konsumenta.
W telewizji i radiu reklamy prezentowane są w długich blokach. Ich treści zlewają się ze sobą, więc reklamodawcy muszą przeznaczać ogromne nakłady, aby ich produkt został zapamiętany. A pomimo tych starań odbiorca może w każdej chwili zmienić kanał. Reklamówka ma wyraźną przewagę nad innymi mediami. Skupienie osoby dzwoniącej sprawia, że reklamy w telefonie nie muszą być inwazyjne. Mamy uwagę odbiorcy, więc możemy wpłynąć na niego w subtelny sposób.
Skupienie odbiorcy na przekazie reklamowym to dopiero początek. Reklamówka posiada szereg innych zalet. Przede wszystkim jest to zasięg. W Polsce jest 49 milionów telefonów komórkowych. Praktycznie każdy polski konsument posiada telefon i jest potencjalnym odbiorcą reklamy. A wszystko to 24 godziny na dobę przez 7 dni w tygodniu.
Do niektórych osób dzwonimy częściej niż do innych. Rodzina, znajomi. Nie oznacza to jednak, że musimy wielokrotnie wysłuchiwać tej samej reklamy. Reklamówka pozwala w inteligentny sposób zarządzać ilością emisji. Reklamodawca posiada pełną kontrolę nad tym, ile razy dana reklama zostanie wysłuchana przez odbiorcę. Można też elastycznie zmieniać wersje reklamy i tym samym zwiększać ich skuteczność i atrakcyjność.
Reklamówka to również precyzja dotarcia do odpowiednich odbiorców. Fan reklamówki, czyli osoba, która użycza swój halodzwonek, ma możliwość wyboru treści reklam, które są odtwarzane jego znajomym. Naturalne jest to, że wybierze reklamę usługi lub produktu, z którą identyfikuje się najbardziej.
Badania mówią, że profil fana i osób, które do niego dzwonią, są zgodne w 80%.
Zatem fan, samodzielnie wybierając prezentowaną reklamę, automatycznie targetuje ją do odpowiednich odbiorców. W każdej chwili osoba słysząca reklamę może przycisnąć klawisz w telefonie, by uzyskać więcej informacji.
Reklamówka łączy to, co wydaje się niemożliwe do połączenia. Ogromny zasięg, małą inwazyjność i niewiarygodną skuteczność. Daje to w rezultacie usługę unikatową nie tylko na skalę polską, ale i europejską.
Nie było dotąd tak skutecznego medium reklamowego. I dlatego jesteśmy tak dumni z reklamówki.